Witaj, mam na imię Justyna. Z firmą Farmasi współpracuję od listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Obecnie jestem na poziomie srebrnego dyrektora. Na tym poziomie można zarobić od pięciu do nawet trzynastu tysięcy złotych. E, moja struktura średnio miesięcznie, e, generuje obroty w wysokości szesnastu tysięcy punktów. Firma Farmasi to wspaniała, rodzinna firma z siedemdziesięcioletnim doświadczeniem. Dzięki tej firmie tak naprawdę zaczęłam zwiedzać świat. Uczestniczyłam w dwóch przepięknych, e, konferencjach organizowanych przez mojego partnera biznesowego. Mam ogromny zaszczyt być członkiem klubu Influencera, który daje niesamowite przywileje i korzyści. W tym klubie mogą być tylko i wyłącznie top liderzy firmy Farmasi. Jeżeli jesteś osobą otwartą na rozwój i chcesz się stać osobą niezależną, e, finansowo, to zapraszam Cię do mojego zespołu.